Tak, ten wybuch też prowokuje kolejną falę do pojawienia się, więc teraz no tutaj trochę walczymy i to nie była jakaś e, trudna fala, mimo że mogli w sumie lecieć się z kilku stron, nie tylko wiecie z tyłu, ale też z przodu, no, z przodu jednocześnie. To, by, to byłoby trochę niefajne, ale jednak mamy się dobrze, idziemy dalej. Chyba będzie już niedaleko kolejny safe house, tak czuję. I oby tylko się nie pojawił tank. Tank. Ech. Znowu to samo. Znowu właśnie mówię, że tank poprawny, a mówię tank. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale oby się nie pojawił tank i teraz patrzcie, jak to wygracze. Za chwilę będzie tank, może nawet dwa. Chociaż no, już w dwa, no szczerze, bardzo wątpię. E, w sumie skoro może być, to może oszczędzę ten M sześćdziesiąt. Prędzej polecę, no wiecie, z piłą na zwykłe zombie. To będzie bardziej opłacalne. O, cześć Hunter! A, to był ładny kill. Ten Hunter źle z tym skokiem wymierzył i dlatego łatwo go zabiłem. I tenka nie będzie, owszem, nie będzie tenka, więc ta, no, to jednak też pójdzie łatwo. O, jeszcze jockey, ale okej, jockey nie ma wstępu oczywiście. My zamykamy drzwi do safe house'a numer trzy. I tak, to już będzie rzeczywiście, no już ostatni rozdział, już czwarty, to będzie ostatni. I tu chyba też będzie cały czas nas atakowała fala zombie, właśnie taka nieskończona. Właśnie przez ten cały czas, kiedy będziemy szli jeszcze wzdłuż tej rzeki. Więc no wiem, czego się mniej więcej spodziewać. Znaczy jak mówię, ja w tą kampanię grałem, no jak mówię, mniej więcej w fazie beta. Więc ym, raczej wnioskuję, że finału nie zmienili raczej. Nie, nie sądzę, to byłoby trochę niepotrzebne. Więc niech się gra może załaduje. Nie wiem, czy to... O, znowu szybko się udało, więc też się cieszę. No, shotguny, jak ja za nimi, no trochę tęskniłem, no w końcu z nimi zawsze była w lefcie największa sieczka, ale do, no dobra, mamy, jak mówię teraz shotguna z pasa dwanaście. Jako broń melee mam katanę i jeszcze mam, no, w swoim tutaj ekwipunku piłę, jaką piłę? Bombę, Jezu Chryste. Więc otwieramy drzwi i chyba się za chwilę uruchomi alarm. A czy powinien przynajmniej? Jeszcze na spokojnie nie będę się spieszyć zbytnio. Nie, chyba jednak coś się zmienili, chyba jednak jeszcze nie ma alarmu od początku, no samego w sobie. Chyba że o czymś zapomniałem.
No w sumie, poczekajcie, nie ma żadnych właśnie fal, nie ma żadnych takich, wiecie, tak, takich właśnie, nie wiem, dużych e, hord czy coś. Wszystko jest dosyć standardowe póki co. No, chyba że jednak, wiecie, jest już właśnie, no, call the helicopter. Oh my god, they have a helicopter! Jak w G T A Vice City. No dobra, więc ich wołamy. Mhm, otwieramy drzwi i czy to będzie już? Tak, to będzie finał, moi drodzy. Finał tego, no, na co niektórzy pewnie czekali, no nawet ten cały rok. Bo pewnie są tacy ludzie, którzy właśnie czekali, że aż w końcu, wiecie, nagram Cold Streama, że tego nie robiłem przez tak długi czas i Hunter mnie już tłucze całkiem mocno, więc to nie jest dobry początek e, finału tej kampanii. Mam nadzieję, że potem nie będzie takich e, kłopotów. Okej, póki co spokojnie, bije się kataną, jest spokojnie. O, chyba że teraz jest Jockey. E, znaczy słyszę Jockeya, tak też go widzę ogólnie. Okej, zabity całkiem szybko, całkiem sprawnie. Możemy iść dalej. Teraz tędy w dół po tej rzece i... No, póki co... Mech. Póki co tak trochę mech. Niby lecą te, wiecie, te zombie tam z przodu, jeden za drugim, ale jakoś nie wiem. O, okej, Charger to co innego już w sumie. On już trochę tutaj zabolał, to już trochę się dzieje więcej nagle znikąd. Chociaż no będzie trochę więcej tego wyzwania. Więcej wyzwania! Hunter zabity, spokojnie. No to jest taka całkiem prosta droga i też wiecie, to nie są te ścieki, że jest ciemno i nic nie widać, to właśnie jest, wiecie, jest słońce, jest wszystko jasno, nawet jest tam, wiecie, ogień, pożar tam w lesie. Potem, o! O, coach, no żebym wcześniej wiedział, to bym go zabił wcześniej, byś tak, wiecie, nie był ranny. E, masz pilsy, coach, masz pilsy. Trzymaj, ja ci tu no, trochę pomogę, ułatwię ci życie. I nie wiem, mam takie dziwne wrażenie, że tak, że te zwłoki znikają. Czy coś, nie wiem, trochę dziwnie to wygląda. O, jeszcze Spitter, okej, uciekamy od kwasu. Jeszcze jockey z tyłu, też łatwo go się go pozbyłem. Czekamy na kwas i idziemy dalej naprzód. Jakby trochę mi to e, przypomina to jakby te fale zombie, co są, wiecie, z, no, z przodu w ściekach, gdzie jest ciemno. Tylko że tu, wiecie, jest słońce, jest jasno, więc to jest dużo łatwiejsze.
I chyba gdzieś w tym miejscu, przy tym wodospadzie się zawsze pojawia tank. Więc na razie... O, o! No dobra, więc nasz, no, nas ten charger zmusza do wejścia na dół. Niech mu będzie w takim razie. Już się go pozbyłem. O, jeszcze, o, jeszcze boomer! Okej, szybko ją zabiłem. Tu jeszcze muszę... O, nie, tu jest... E, tu muszę mieć bombę, musi być bomba, bo już widzę, że nie ogarniają. O, jeszcze smoker z tyłu, no całkiem cwanie, ale no to mu się nie uda. O! Skąd on się wziął? Dziękuję, Nick. Ale skąd on się w się wziął? Pojęcia nie mam w ogóle jeszcze jockey. Hop, okej, skoczył i spadł. O, tu w ogóle są bronie jeszcze? No dobra. A, teraz mi się może przyda adrenalinka i ta... Tak jest tank, jak mówię, tu się zawsze chyba tank pojawia mniej więcej w tym miejscu. Więc lecimy, lecimy, lecimy ze wszystkim, co tylko mamy. No, w sumie nie mamy tak dużo, ale mimo wszystko to nam musi wystarczyć. Okej, dał nam kamienia, jeszcze dalej w niego lecimy. Ej, chyba leci na mnie? Tak, leci na mnie, no niestety leci na mnie. Się wkurzył chłopak i... Okej, chyba jednak ginie, tak leży, leży, jego zwłoki powoli opadają na ziemię. Okej, to w sumie poszło lepiej niż mogło, wiecie, niż mogło pójść. Bo wiecie, to jest już ściana, jest wodospad i tam na górę już chyba wejść nie można, więc to mogło być znacznie gorsze, mogło się znacznie gorzej potoczyć, ale całe szczęście, nie narzekam jeszcze. O wow, dużo was tutaj! Atakują klony najwidoczniej. O, gdzież to, panie coach? Już się szykuje. O, kolejna horda, o, i propos ścieków. Okej, tu jest trochę ciemniej, jest tym bardziej prosta droga, ale w sumie nie narzekam. Więc lecimy naprzód, znowu. O, em, em, Mołotow? Nie, wezmę Mołotowa może. Nie jestem pewien, czego się do końca spodziewać, więc może wezmę Mołotowa. No może jakoś, nie wiem, znowu tanka, jeżeli by się miał, jakiś, wiecie, miał pojawić czy coś. Wtedy oczywiście Mołotow będzie bardziej użyteczny. Wow! Skąd on... Nadmiar chargerów. Po prostu kuźwa ich nadmiar. No widzicie, już kolejny się tutaj, wiecie, pojawia i czeka za tą siatką. O, już, o, już leci, już leci. Patrz, już, już, patrz, już, już jak w moją stronę, kurczę, jaki cwaniak, ale nie, nie powali mnie ta gnida.
Okej, chyba tam na górę się wchodziło, tam chyba właśnie... O, jest helikopter! I znowu, oh my god, they have, they have a helicopter! Shoot the helicopter! Tyle, że nie shoot, tylko właśnie do niego trzeba wejść. E, może, czekaj, skąd mogą zombie lecieć? E, a, z przodu. To może jeszcze tam trochę pomogę nieco? Tutaj, wiecie, z tą hordą czy coś. Sam się w tym czasie wyleczę. Okej, ogień trochę tutaj powstrzyma, no, hordę, teraz no poczekamy, pójdziemy teraz naprzód i to powinien być już koniec, tak jest. Rescue has arrived. Get aboard! Get aboard! Get aboard! Get to the chopper! I czy będzie to jeszcze może jakiś, nie wiem, hunter, smoker czy coś, co by mnie mogło zdjąć tuż, wiecie, em, przed helikopterem? Przed śmigłowcem, to mogłoby być możliwe. Em, właśnie, mam te, mam żółć. Nie wiem, czemu jej nie użył. Ten boomer jest taki... Ten boomer był taki beznadziejny. A raczej beznadziejna, bo to była ona, pani boomer. O, już słyszę tanka, więc okej, drabina, tu jest drabina z boku. I szybko, get to the chopper! O, myślałem, że nie, nie myślałem, że skoczę na dół, nie, nie, ten, nie trafię w drabinę, to byłoby takie epic fail, ale okej, ja żyję, inni... Okej, Nick jest blisko. O, cześć Rochelle, co ty tutaj robisz? Tak... O, Nick się jeszcze teleportuje tutaj w górę, bo ma takie zdolności najwidoczniej. O, tank jest tak blisko, ale chyba damy radę. O, wszyscy dali radę. O, że tank w-, no, wchodził, ale wow. Okej, więc jakże ciekawy finał mimo wszystko. Też się udał, no całe szczęście za pierwszym zamachem, nikt nawet nie zginął. Nawet żaden z botów, mimo że wiecie, były trochę z tyłu. To jednak wszystkim udało się przeżyć, więc to jest, jak mówię, no, ostatnia kampania oficjalna, no, z Left four Dead dwa, czyli Cold Stream. I zobaczmy tutaj statystyki, tak raz był tylko restart. Tylko ten, no, jeden raz, kiedy, no, to widzieliście. No, sześć razy padłem, stanowczo zbyt dużo. siedem apteczek, jeden, no, jedna sztuka tych pillsów. Zobaczmy dalej, co tutaj właściwie, jakie są statystyki jeszcze inne. Może w czymś wygram, może nie. Najwięcej hunterów, no niewiele, no niewiele, ale jednak najwięcej. No, chargerów i też jokerów było dużo ogólnie, ale no, no ich oczywiście tak dużo nie zabijałem ogólnie, nie byłem w tym zbyt skuteczny. No, najwięcej zwykłych, ale też największy damage. Tylko pięć friendly fire to nie jest zły wynik. Jest jak najbardziej zadowalający. Jeszcze celność... piętnaście? Serio? Wow, szło mi gorzej niż myślałem najwidoczniej. Myślałem, że właśnie, że nie wiem, że będzie właśnie taka, nie wiem, celność pokro-, no, pokroju, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, a to tak patrzę, piętnaście.
No też było tam piętnaście procent headshotów w sumie, więc może no na to chociaż nie muszę narzekać. A więc to był finał kampanii i to w ogóle była cała kampania Cold Stream. I to w ogóle też zakończy moją serię w Left four Dead dwa Single Player. Właśnie no ta, no ta gra po prostu, wiecie, ta seria, ten Let's Play, no przez tak długi czas był nieskończony, ale w końcu mogę już ten rozdział zamknąć. Po prostu najwyższy czas po takim długim czasie, po, ta, raz, po takim długim czasie, tak to powiedziałem, czy coś, nie wiem. Po takim długim czasie w końcu mogę, jak mówię, ten rozdział zamknąć, mogę no z tą grą, wiecie, w trybie single skończyć, bo no jak mówię, czekałem no w końcu aż to Cold Stream wyjdzie z fazy beta i nareszcie się tego doczekałem. Jakieś słowa podsumowania co do Lefta dwójki? A czy powiem tak, jeżeli bardziej, wiecie, gracie w Lefta dla... Znaczy, jeżeli bardziej lubicie grać w Lefta dla single playera, to bardziej bym polecał jedynkę, szczerze, bo jedynka jednak robi takie, wiecie, wraże-, takie wrażenie gry bardziej dopracowanej i też trochę bardziej klimatycznej. Mniej więcej właśnie trochę w dwójce mnie bolała trochę skuteczność broni melee, czasami właśnie niby, wiecie, niby, no niby nimi... Niby nimi biłem, ale jednak wiecie, to nie uznawało tego, więc trochę, jak mówię, te bronie są czasami zbagowane, trochę, jak mówię, to jest taki kłopot z tymi broniami w dwójce. Jedynka trochę, jak mówię, jest, no była bardziej dopracowana, bardziej też klimatyczna, tam wiecie, były kampanie w nocy, były ciekawsze, wiecie, otoczenie ogólnie. Tam wszystko tworzyło fajny klimacik. Za to z kolei, jeżeli bardziej właśnie, no wiecie, lubicie, no, grać w Lefta Multi, to z kolei, no, dużo bardziej polecam oczywiście dwójkę. No wiecie, więcej broni, więcej możliwości, e, także no, więcej też kampanii, tym bardziej też jeszcze, no, e, większe ogólnie community teraz, więcej, wiecie, ludzi siedzi w dwójce niż, no, niż w jedynce, więc też, no, e, w związku z tym do dwójki powstaje więcej kampanii, no, nieoficjalnych, customowych. Więc jak mówię, dwójka jest bardziej dla fanów multi, jeden, no jedynka bardziej dla ludzi, którzy no chcą dobrze pograć na single playerze. A więc to było Left four Dead dwa, jak mówię, w końcu tą serię skończyłem. A ja wam wszystkim no dziękuję za jej oglądanie. C D D Zeo, zapraszam na więcej, na razie i cześć.